Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie pizzy. Oglądajcie! Do przygotowania pizzy potrzebuję pięćset gram mąki zero zero typowej, dedykowanej do pizzy. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, wody ciepłej. Łyżka cukru, łyżeczkę płaską soli oraz kostkę drożdży. Ta kostka ma czterdzieści dwa gramy. Do drożdży dodaję cukier, natomiast sól wsypuję do mąki. Mieszam cukier wraz ze świeżymi drożdżami. Chwilę jeszcze pomieszam, żeby cukier z drożdżami połączył się. Zobaczcie, drożdże w połączeniu z cukrem robią się płynne. I takie płynne drożdże dodaję do mąki połączonej z ciepłą wodą i solą. Wlewam drożdże i zagniatam ciasto na pizzę. Jeżeli uznacie, że ciasto jest, e, zbyt rzadkie lub zbyt gęste, to możecie dodać albo więcej wody, albo więcej mąki.
Na sam koniec dodaję trzy łyżki oliwy z oliwek. Jedna, druga i trzecia łyżka. I mieszamy. Może jeszcze kapkę wody dodam. Trochę podsypię mąką. Zobaczcie, jak ładnie się ugniata. Idealna konsystencja. Możecie skorzystać ze stolnicy, z takiej maty a la stolnicy, jeżeli macie. Na pewno łatwiej będzie ugniatać ciasto na pizzę. A miska będzie nam jeszcze potrzebna, ponieważ ciasto pozostawimy do wyrośnięcia na około trzydzieści minut. Jeżeli macie robot kuchenny, możecie wykorzystać go do zagniecenia ciasta. Wtedy robot z opcją hak wykorzystujecie i robot sam ugniata Wam ciasto. Na pewno będzie szybciej. Ale jak widzicie, samemu również można szybko zagnieść pizzę. I przygotowanie ciasta na pizzę wcale nie jest takie czasochłonne. Tym bardziej, że macie swoją pizzę ze składników, jakie sobie sami dobieracie. Wiecie, co znajduje się w tej pizzy. Zachęcam do przygotowania w domu takiej pizzy. Myślę, że wystarczy już ugniatania.
Ciasto przekładam ponownie do miski. Przykrywam ściereczką i pozostawiam tak trzydzieści minut. Słuchajcie, nasze ciasto na pizzę rośnie. Piekarnik rozgrzewa się. Rozgrzewamy piekarnik do temperatury dwieście pięćdziesiąt stopni, a w tym czasie, kiedy mamy po chwilę wolnego, przygotujemy sos pomidorowy do pizzy. Do przygotowania sosu pomidorowego potrzebujemy pięćset mililitrów przecieru pomidorowego, pół łyżeczki soli oraz szczyptę pieprzu, pełną łyżeczkę oregano, pół łyżeczki cukru oraz czosnek. Możecie użyć czosnek, ale nie musicie. Ja dla pogłębienia aromatu pizzy, sosu pomidorowego dodaję dwa ząbki czosnku. Jeden ząbek czosnku zostawię sobie do przygotowania sosu czosnkowego. Zobaczcie. Przecier pomidorowy z oregano, z solą, pieprzem, cukrem oraz czosnkiem gotowy. To jest dosyć duża porcja sosu pomidorowego, ponieważ zamierzamy przygotować dwie pizze. Przygotowałam sobie też pozostałe składniki, które użyję, ponieważ będę robiła pizzę salami, dlatego wykorzystam salami, mozzarellę w kulkach oraz mozzarellę do posypania po wierzchu. Musimy jeszcze chwilę poczekać, ciasto za dziesięć minut powinno być gotowe. Ponieważ mam jeszcze pięć minut, Stwierdziłam, że przygotuję sos czosnkowy. Do sosu czosnkowego potrzebujemy około czterech pełnych łyżek śmietany dwunastoprocentowej lub jogurtu naturalnego. Ponieważ miałam śmietanę akurat w domu, wykorzystuję śmietanę, ale również możecie zrobić z jogurtem naturalnym, będzie na pewno delikatniejszy sos czosnkowy. Do tego potrzebujemy pełną łyżkę majonezu, łyżeczkę soku z cytryny. Uważajcie na pestki. No, myślę, że wystarczy. Pozostały ząbek czosnku, jeden, ścieramy lub przepuszczamy przez praskę. Trochę soli. Mieszamy składniki. Sos czosnkowy gotowy. Do upieczenia pizzy przygotowałam taką formę, którą wykładam papierem do pieczenia. Forma jest o średnicy trzydziestu jeden centymetrów. Zobaczymy, jak wygląda ciasto. Czy już trochę wyrosło? O, trochę powiększyło swoją objętość. Ciasto wyciągamy z miski, dzielimy na połowę, na dwie średniej wielkości porcje. Możemy rozwałkować.
Ciasto przekładam. Jeszcze trochę powałkuję na papierze. Powiększymy jeszcze trochę średnicę ciasta. O. I przekładam do blaszki formy. Wykładamy przecier pomidorowy na ciasto. Następnie kroję ser mozzarella w cienkie plasterki. Następnie wykładam salami. Posypuję startym serem mozzarella. Tak przygotowaną pizzę umieszczam w piekarniku rozgrzanym do temperatury dwieście pięćdziesiąt stopni. Piekę w opcji góra-dół przez maksymalnie piętnaście minut. Jeżeli uznacie, że przypala Wam piekarnik zbyt pizzę, możecie wyciągnąć minutę, dwie minuty wcześniej. Jeżeli uważacie, że jest jeszcze niedopieczona, to możecie jeszcze pozostawić na minutkę lub dwie. Wstawiamy naszą pizzę do piekarnika. To co, gotowi? Wyciągamy pizzę. Jest! Pizza gotowa. Zobaczcie, jak wygląda. A jak pachnie. I co, warto przygotować pizzę w domu. Będzie piekła się jeszcze jedna.
Pizza gotowa. Co? Podobał Wam się mój przepis? Jeżeli tak, subskrybujcie, lajkujcie i odwiedźcie mój kanał Ewa Marchewa. Do zobaczenia i smacznego!